Dzień dobry, dzień dobry. Przyszedł czas na podsumowanie chyba tych moich wysiewów arbuzów. Miesiąc i kilka dni od wysiewu. Słabą kondycję mają, bardzo słabą, bardzo. To, co teraz widać, to jest najlepsza siewka, dwie, jakie mam. I teraz tak podsumowując, wysiane zostało 68 nasion, 16 odmian. Wykiełkowało 31, z czego na dzień dzisiejszy jest 19 siewek. I to takich, jak widać, słabych, cienkich. Rzuciła się troszkę mszyca. Była chyba ta zgnilizna korzeni, bo po prostu na dole łodyżek gniły, łamały się. Jest sporo ziemiórek. Szkoda mi pryskać jest, ale chyba to będzie trzeba zrobić. No proszę, no tak wygląda miesiąc i co 5 dni, 4 dni od wysiewu. To dziurawe. A mówię 16 odmian. W zasadzie jest 15. Z tym, że jako 16 liczę polską odmianę Sugar Baby. Jako 16, jako 15 odmianę ukraińską, Sacharnej Małysz. Czyli to jest to samo. Ale liczę jako 16 odmian. Porównamy ukraińskie i polskie, jeżeli się uda oczywiście. No słabiutko, słabiutko. Śnieżok widoczny jest, nie mogę za bardzo zbliżyć, bo się coś tu zamazuje. Tutaj ukraiński śnieżok. Jedno, jedyne. Jeszcze tutaj tenderswet. Jest taki ładny. Tyle, że długie są wyciągnięte. Także jeszcze raz. Wysiane 68, wykiełkowało 31. Jest 19 sadzonek. A jeszcze ze 3 tygodnie potrzeba, żeby je posadzić. A tutaj też podosiewałam oczywiście. I na razie tylko wzeszły 3 klondike, ale zobaczyć proszę, jaka tu jest już sztywna ta siewka. To jest klondike. Ta jest sztywna. Tutaj janosik. Kurczę, ale mordęga z tym jakby nie było. No i to, co mi zależy strasznie, orangeglo. Wczoraj łepetynę wychylił. Dosiewane 16 kwietnia.
No niesamowicie, jak po grudach. Tak, tutaj właśnie teraz widać, ale to wysiałam w zupełnie innym piachu, dosłownie w piachu. Piach z bardzo niewielką ilością obornika, jakaś tam inna ziemia niż używana do poprzednich wysiewów. No i tutaj nic nie wyłazi jeszcze. No szkoda, szkoda, czekam. Ojej. Tak się to ma. No tutaj sobie zapisuję nawet, żeby wiedzieć co i jak. To na razie. A jak ktoś ma swoje wysiewy, to niech też wrzuci. Niech ja zobaczę, niech porównam rany. No niesamowicie. Fajnie by było. Fajnie jest, no, wyhodować taki owoc. Dobra, na razie.